Wody na co dzień pracuję jako wojewoda, ale jestem tak jakby wędkarzem i zależy mi na tym, aby to wędkarstwo się rozwijało. To się coraz bardziej, moim zdaniem, robi bardziej ekskluzywny, ekskluzywne hobby i powinniśmy w tym kierunku iść. Jeżeli macie jakiś pomysł, bo ja uważam, że wędkarstwo, o wędkarstwo w naszym kraju niewiele osób dba, a wędkarstwem w naszym kraju wiele osób jakby nie mówiąc się, się zajmuje i się pasjonuje, także w tym kierunku byśmy chcieli iść. Tak samo moja obecność tutaj i, i, i moje spotkania z e, działaczami wędkarskimi P Z W, czy też właścicielami różnych prywatnych łowisk będą na pewno kontynuowane. To łowisko tutaj Gopło razem tutaj z kolegami doprowadziliśmy do porządku. Będziemy pilnować, żeby ono cały czas tak wyglądało. Jak będzie trzeba, coś jeszcze będziemy poprawiać. No jeżeli chodzi o ilość ryb, to już raczej wpływu nie mamy. Natomiast po wynikach to muszę powiedzieć panowie, że serdecznie gratuluję i przez trzy godziny złapać osiem kilo ryb, no to już jest moim zdaniem wyczyn. Nie wiem, czy jest takie łowisko e, niekomercyjne, na którym można taki wynik osiągnąć. Także serdecznie gratuluję, bardzo dziękuję jeszcze raz organizatorom i gratuluję tym, którzy tutaj e, osiągnęli dzisiaj najlepsze wyniki. Dziękuję bardzo.